Daj mi tę noc, tę jedną noc. Daj mi tę noc, tę jedną noc.
W Margoninie zorganizowano Bal Seniora. Było to spotkanie noworoczne połączone z zabawą. Szkolna sala gimnastyczna zamieniła się w prawdziwą salę balową, gdzie ponad dwustu seniorów miało okazję świętować początek nowego roku w wyjątkowo uroczystej atmosferze. Bal rozpoczął się od tradycyjnego toastu i życzeń.
To proszę Państwa, oby ten nadchodzący nowy rok był dla nas wszystkich lepszy, żeby nam się darzyło i jak to się mówi, na polu, w domu i w zagrodzie, żeby Państwo cieszyli się każdym dniem i zawsze mieli dużo sił, żeby na takich imprezach podobnych się spotykać. Zdrowie Państwa!
To wydarzenie nie tylko zapewniło doskonałą zabawę, ale także stało się okazją do spotkań ze starymi przyjaciółmi i nawiązania nowych znajomości. Bal Seniora w Margoninie był dowodem na to, że radość, energia i entuzjazm nie znają granic wieku. Jak zaznacza włodarz gminy Janusz Piechocki, życie mieszkańców nie kręci się tylko wokół budowy dróg i chodników.
Życie samorządowe w społeczności lokalnej nie polega tylko na infrastrukturze, na budowie infrastruktury, czyli chodników, dróg. To także szeroko rozumiane e, życie kulturalne.
Jeszcze trochę do północy, drink jak zagubiony pocisk strzelił mocno mi do głowy.
Na twarzach seniorów widać było zadowolenie. Ich entuzjazm i prawdziwa energia były widoczne na każdym kroku, szczególnie na parkiecie, gdzie ruchy taneczne wyrażały radość i żywiołowość. Bal pokazuje, że duch młodości i pasja do życia nie znikają wraz z wiekiem.
To jest do tańca kawałek, więc zróbcie ze swym ciałem. Ja się do ciebie uczepię i może będzie nam lepiej.
Działa u nas Dom Kultury, działa wiele stowarzyszeń, Uniwersytet Trzeciego Wieku, Związek Emerytów i Rencistów, Koło Słodzików, Koła Gospodyń Wiejskich. I tak jak wokół Domu Kultury, można powiedzieć, jak głównie korzysta z tego młodzież, tak właśnie te stowarzyszenia, o których powiedziałem, są bardzo aktywne właśnie osób przysłowiowych sześćdziesiąt plus.
Margonin, dzięki działalności tylu stowarzyszeń, staje się przykładem miejscowości, gdzie seniorzy są doceniani i mają wiele możliwości do wyrażenia siebie i swoich pasji. Bal był formą podziękowania za ich wkład i zaangażowanie w życie gminy.
Chcąc podziękować im za tą całą ich działalność na rzecz społeczności lokalnej, postanowiliśmy zorganizować dla wszystkich mieszkańców miasta i gminy Margonin bal.
Nie mów nic, zabawa trwa, świat się kręci, a my z nim. Zdarta płyta gra, zapomniany dawno hit. Daj mi tę noc, tę jedną noc. Daj mi tę noc, tę jedną noc.
Bal Seniora to tylko jeden z przykładów, jak można docenić doświadczenie i energię osób starszych, jednocześnie tworząc dla nich okazję do zabawy, integracji i wymiany doświadczeń. Margonin pokazuje, że troska o seniorów i ich aktywizacja są istotnym elementem budowania silnej, zintegrowanej, szczęśliwej społeczności.